It looks like you lost another one.
Ja mam taki dzień, dzisiaj byłem w szkole na godzinę 8:13. Ej, mama mnie budziła do szkoły, plus moja bratanica mnie budziła do szkoły, ale ja niestety musiałem dzisiaj wstać do szkoły i ej, dzisiaj sobie wziąłem elektryka, sobie wziąłem tego elektryka, żeby sobie popalić. Potem znalazłem sobie olejek, ej. Ja sobie znalazłem taki olejek, nalałem do butelki, bo mi się tak prawie skończyło mi się zbiorniku. Ja sobie dzisiaj byłem w szkole, ej. Ja praktycznie mojej dziewczyny nie było dzisiaj w szkole. Ona jest na zwolnieniu do 13 dnia, ej. Ale ja w tą sobotę wyprawiam urodziny, ej. Dzisiaj nagrywam tą piosenkę, bo miałem taki dzień, ej. Fajny mam, ale nie, dziękuję. Dziękuję wam, że mam ponad procent pod piosenką, ponad 180 wyświetleń. Mam dobry dzień, ej. Ja sobie dzisiaj wam live'a zrobię o godzinie może 18, 19, ej. Ja na razie ponagrywam, bo miałem taki dzień, ej, ej. Wróciłem do szkoły, kończyłem lekcję o 15, ej. Skończyłem lekcję dzisiaj o 15, ej. Ja skończyłem lekcję o 15. Mam lekcję do 15, ej. A praktyki miałem do 11, ej. Wczoraj gadałem z moją przyjaciółką z Instagrama, ej. Mówi mi, ja powiedziałem im, jak się te piosenki, ej. Ja to fajnie te piosenki nagrywam, bo miałem taki dzień, ej. Ja przed chwilą taki beat znalazłem, ej. Ej. Ja sobie znalazłem taki beat na YouTube. Też mi się spodobał, chociaż to sobie sprawdziłem, ej. Ja jak wróciłem do domu, zobaczyłem, co się dzieje na Instagramie, ej. Było ponad 57 polubień, ej. Nie wiem, czemu usunąłem ten filmik, ej. Ale ja nie wiem, czemu usunąłem, ej. Ale ponad tą muzykę nagrywam, ej. Ponad 3 minuty, ej. Ja tą muzykę nagrywam, to podobało, ej, ej. Wczoraj nagrywałem tą piosenkę, ej. Ja